Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Pochwal się swoimi bitwami. Moim oraz Państwa gościem dzisiaj jest kapitan e, Vito siedemdziesiąt cztery M z drużyny S I A. Kapitan zaprasza Was na pokład pancernika dziewiątego poziomu na Giuseppe Verdi, gdzie popłynął w bitwie rankedową. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, czy kupować ten okręt, czy nie kupować tego okrętu, wydaje mi się, że znajdziecie tutaj odpowiedź oglądając tą bitwę. Kapitan oczywiście zatapia standardowo pięć okrętów. Moi drodzy, robi damage sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset cztery. No i e, moi drodzy, udostępnił na samym końcu e, buildy, jak ma zrobionego kapitana oraz okręt. Chciałbym Wam jeszcze z tego miejsca gorąco podziękować za subskrybowanie mojego kanału, za pozostawioną łapeczkę do góry. Jeżeli chciałbyś dołączyć do subskrybentów, naciśnij subskrybuj, zostaw łapeczkę do góry, naciśnij dzwoneczek, aby zawsze być ze mną na bieżąco, bo to mnie motywuje do robienia Waszych filmów. No cóż, nie przedłużam więcej, usiądźcie sobie, moi drodzy, wygodnie, otwórzcie browara, bo na rankedy odpływamy zaraz. No i tym razem widzimy, słuchajcie, już tutaj bitwę. Jest to bitwa rankedowa i w głównym wykonaniu dzisiaj jest Giuseppe Verdi, a na tym okręcie płynie Vito siedemdziesiąt cztery M. Kolega, chciałbym Wam zaprezentować ten okręt w całej okazałości na bitwach rankedowych. W przeciwnej drużynie jest Georgia, De Gross, Vanguard, Siegfried, Brendus i Riga. Nie mamy żadnych tutaj niszczycieli, a tutaj mamy u nas Ruperta, Giuseppe, Zitena, Buffalo, Ryga i Sijong. No i już pierwsza salwa do Rygi, jest trafienie. Ryga dostała tutaj konkretne obrażenia już na sam początek. I z dymu już zapewne będzie bił Brenduzzi. Jest dym, już artyleria dodatkowa, zobaczcie, obija Rygę, która została zaznaczona ręcznym tutaj sterowaniem artylerii dodatkowej. Płynie też Zygfryd, z drugiej strony poszła salwa z tych pocisków. I czy dostanie? No tam musło jedynie za tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Kogo mamy jeszcze na kapie? Nie widać. Nie widać. No Giuseppe Verdi również dostaje jakieś tam obrażenia, bo już troszeczkę dostał. No i artyleria dodatkowa naprawdę, naprawdę robi tutaj dobrą, dobrą robotę. No kapitan na pancerniku nie ma w tej chwili żadnego spotera, żeby tutaj wyświecił, żeby ten kapitan miał y, oczywiście pole do bicia. No ale na razie nic nie widać. Zasłona dymna już jest nieaktywna, pokazuje się Degros, jest jeszcze Ryga, zobaczcie, sto, nie, stoi jednak i czeka, czeka, czeka na pociski. No rusza Ryga, czy dosta? Jest już, Boże kochany, ależ to jest szok. Trzy cytadele, czterdzieści jeden ponad tysięcy, ależ ona dostała, no nieprawdopodobne. Jak on to zrobił, jak on tutaj trafił w to rosyjskie, nie powiem co. <laughs> Naprawdę coś niesamowitego. Zobaczcie, już tutaj kapitan na czacie wypisuje, pokazuje swój stopień inteligencji. Kapitan Vito siedemdziesiąt cztery M obraca wieżę w kierunku Degrosa. Bierze już jego tutaj na cel. I poszła salwa do tegoż pancernika, który oddał salwę do Rygi. No, na szczęście Rygi, że dostał tam... Nie, no zobaczcie, trzynaście tysięcy. No, na szczęście, słuchajcie, że ta Ryga to tam nie dostała potężnych obrażeń, ale za to Kurfürst przytulił w tej chwili od Giuseppe Verdi konkretną salwę. No i jeżeli będzie w dalszym ciągu tak płynął, no to kapitan za chwilę myślę, że wsadzi jemu konkretną taką następną bułę, tym bardziej, że on stoi. Poszła salwa troszeczkę wyżej i jest trafienie za sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt osiem. Przeładowanie, jeszcze musimy tutaj poczekać. szesnaście, piętnaście, czternaście sekund. No, ja bym na tym miejscu, na tej rygi zawijał kiece i popłynął w drugą stronę. On jednak próbuje jeszcze tu podjąć walkę. No, dostaje tam konkretnie. No i teraz artyleria dodatkowa już obija e, Degrosa. No i jest salwa. Jest trafienie dwanaście tysięcy dziewięćset piętnaście. No już tutaj w oczach topnieje Fryderyk de Gross.
I artyleria dodatkowa. I już go zobaczcie, tutaj masakruje. Te pociski z artylerii dodatkowej naprawdę mają swoją moc. Naprawdę są potężne. A kto dopadnie niszczyciela, to klękajcie narody. A to myślę, że to już będzie po Degrosie. Patrzcie, co się z nim dzieje. Uuu, no Rygą. No nie miał tutaj szans, słuchajcie, mm, pobawić się, postrzelać. No i teraz artyleria dodatkowa również z Degrosa. No, zaczyna obijać Giuseppe Verdi, ale to myślę już nie na długo, bo i poszła salwa. Myślę, że zakończy bóle tego pancernika. Jest trafienie, oj to już. Tak, czyli co, jesteś ostatnią deską ratunku, albo ostatnią naszą nadzieją. I tutaj pozostały dwa okręty. Giuseppe Verdi i kontra Georgia, kontra Brindisi. Jest Georgia, jest dwanaście przecinek trzy kilometra. Nie wiem, gdzie znajduje się ten yy, krążownik. No, krążownik ten włoski również ma konkretne nie, działa, ale on jest miękki, więc może tutaj się wszystko wydarzyć. No i poszła salwa do Georgii. Dostaje w przód za dwa tysiące pięćset dwadzieścia i już artyleria dodatkowa zaczyna obijać e, amerykańskiego pancernika. Miejmy nadzieję, że uda się tutaj zniszczyć tą Georgię. Zobaczcie. Jest dym. Nie widzę tutaj nigdzie tegoż krążownika. Właśnie krążownik już pokazał, gdzie jest. On tutaj stoi za górą. Kapitan specjalnie nie strzela. Robi tutaj damage artylerii dodatkowej. Już jest duży kaliber odznaczenie. Zobaczcie. I koniec zasłony dymnej. Teraz trzeba będzie wypłynąć to, co, co kapitan robi. Nie widzi żadnego celu. Nie, jeszcze jest zasłona dymna, jeszcze dwanaście sekund, jedenaście, dziesięć, dziewięć, słuchajcie, siedem sekund i będzie koniec zasłony dymnej. I zaraz mamy przed sobą pancernika. Pokaż się, pokaż się. jedenaście sekund.
I zobaczcie, po prawej stronie Georgia. Jeżeli teraz dostanie te pociski, uj, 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 już to nie chcę tego oglądać, ale jemu tutaj przydzwonił. Pięknie dostał. Zobaczcie, no i w tej chwili, uj, ale Giuseppe również przytula to konkretne pociski. No, no i teraz nic tą Georgię, nic, póki jeszcze się nie przeładowały działa. Ład mądrze tutaj kapitan robił, że odpływa od y, Brindisiego, który wysyła torpedy w kierunku Giuseppe. I poszła salwa. No ciąg, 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 ciąg. Oj, udało się, udało. I teraz Brindisi przepłynął na drugą stronę. No i teraz trzeba uciekać. Pięknie tutaj zagrał, zobaczcie. Pięknie to zagrał. sto osiemdziesiąt trzy tysiące damage'u. Cztery konkretne salwy. Ach, tutaj dostaje Giuseppe Verdi. No nieprawdopodobnie. Czy ten Brindisi zlikwiduje e, Giuseppe? Dwa e, włoskie okręty. Trafienie w dzióbek. Tylko trzy tysiące trzysta. I jeszcze teraz następna salwa. No! Jest trafiony.